Zaczynamy od Francji w dniu dzisiejszym. Witam Was w mojej tutaj księgarni. Ja bardzo, bardzo chcę od tego zaczynać, bo bardzo, ale to bardzo, moi drodzy, what the fuck, co wy robicie? Magazynier? Magazynier, nie macie już co donosić. Okej, czy wszystkie książki mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14. Nie ma tej. 15, 16, 17, 18, 19. 19. Ile mamy książek? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 książek. Czyli faktycznie jest 19. Robimy open, moi drodzy, moi drodzy. I tutaj 4 gry, no i zakładki do książek, które są tutaj. Pamiętam. I ta książka, bo nie mam tych. No i ekstra. Bo nie mam tych. Co ja chciałam? A, bardzo, bardzo chcę rozwinąć Francję, ale w każdym odcinku będziemy sobie przechodzić tak, żeby raz tu robić, raz tam. Aby cały czas dość, że pieniądze leciały, to i jak wiecie jeszcze, żeby leciała reszta. Dobra, zamówmy sobie po jednej książce, w sensie booku, żeby to było. Potem trzeba rozbudówkę walnąć. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. Też pamiętać trzeba, że już kasy chyba dwie możemy. Będziemy mogli. W ogóle z tego pierwszego to chyba kota wywalę. W sensie, no nie wywalę go aż tak, ale wiecie jak jest. Witam, witam, o zdrowie pytam. 7. Bookstory to jest ostatnio moja ulubiona seria, dlatego że bardzo, bardzo mi się podoba to, co oni z tym robią. To jak aktualizują, to jak coś wchodzi nowego, to co można zrobić, co jeszcze będzie, będzie kawiarnia, będzie dużo, dużo innych rzeczy, które naprawdę bardzo podobają mi się w Bookstore. I naprawdę mam nadzieję, że oni w dalszym ciągu będą to tak aktualizować, jak aktualizują teraz, bo normalnie jest przesuper. Dlatego tak bardzo powracam do tej serii i tak bardzo chcę powracać do tej serii. Jak widzieliście, są przerwy między dodawaniem odcinków, dlatego że po prostu stwierdziłam, że nie zawsze muszę codziennie nagrywać, ale postaram się robić to codziennie. Codziennie dodawać odcinek. Już jutro wlatuje Detroit, które miało przerwę chyba 2 tygodnie. Znowu. Pyk, pyk. Mamy tu. Świetnie. Będziemy dalej pomagać im, bo nie wiadomo też, czy oni się będą wyrabiać z tym wszystkim, <laughs> ale tutaj jest tego od cholerci.
Na razie jest spokój i cisza. Jest bardzo spokojnie. Wręcz za spokojnie, patrząc na to wszystko. Mamy 1400, a nie, lokalizacja, nie, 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 nie. Chciałabym Expand Land. Za ile? Za 5000 aż, o kurde. Ja bym odblokowała tą przestrzeń później, dlatego że zrobimy, moi drodzy, ten magazyn. Żeby oni też mieli magazyn i żeby te kartony o tak właśnie nie były pierdzielnięte. A jak tu będzie magazyn, to będzie spoko. Gdzie tutaj do książek, tutaj mają zakładki. Nic tylko brać, ale ruchu nie ma dużego. Zrobimy sobie 2 dni po prostu tutaj i potem przejdziemy sobie tam. Bo chcę tę Francję też nadgonić w jakiś sposób, aby wszystko było, bo tam już nie mam miejsca tak naprawdę. Mam rzeczy do odblokowania, mogę wywalić kota i chyba tak zrobię w ogóle tą adopcję kota, dlatego że ten kot troszeczkę miejsca zajmuje, mimo wszystko, że fajna istota, żeby tam była i żeby to się pokazywało. Tutaj sobie stoję na kasie, bo oczywiście w moim magazynie, że robią dosłownie wszystko. Także z tego powodu jestem mega zadowolona, ale chcę bardzo, bardzo rozbudować sobie właśnie tutaj. Podoba mi się ten w ogóle wystrój cały. Tego, że to jest takie niebieskie, taki France dosłownie. Nie wiem dlaczego, ale Francja kojarzy mi się w ogóle z niebieskim kolorem. Jakby każdy kraj z jakimś kolorem mi się kojarzy, ale dosłownie, no wiadomo, na przykład Holandia kojarzy mi się z pomarańczowym, no bo oni głównie pomarańczowym chodzą i cały czas gdzieś pomarańcz jest. Tak Francja z niebieskim. Też mi się kojarzy na przykład Hiszpania w ogóle z takim żółtym. Także, no kurczę, no mam takie kraje, które mi się kojarzą. Polska mi się nie kojarzy chyba z żadnym kolorem, znaczy można by powiedzieć, że czerwony albo biały, ale w żaden sposób jakoś to tak do mnie nie przemawia, bo my nie mamy takich świąt, żeby je obchodzić. Dosłownie. A oni tutaj mają te kolorystyczne święta, które gdzieś tam wskazują, że dany kolor jest, prawda? Dobra, ja to wezmę. Jest Harry Potter, a tutaj jest Harry Potter, ale ten Harry Potter już jest, więc położę to tutaj. Dobra, robi nam się kolejka, z czego ja się bardzo, bardzo cieszę, bo będę mogła, o, pyk, a oni będą mogli donosić cały czas. Cały czas ci ludzie tutaj coś kupują. Dobra, 49. Ja w ogóle napisałam, poprosiłam o to, żeby może dodali jakiś magazyn czy coś takiego. O, regał na komiksy. Fajnie, już komiksy mamy odblokowane. O! No to już coś nowego jest. Czekajcie. Depot Max. Regał na komiksy weźmy, kupmy. I teraz tutaj books i nie możemy jeszcze komiksów. Chyba że trzeba je... Tak, możemy, trzeba je odblokować, moi drodzy. Weźmiemy sobie Major Cud po prostu. Mamy jeden komiks, także kupmy go.
Na razie jest jeden, także możemy go rozwalić troszeczkę na półce. Ale fajnie, że już coś nowego jest. To mi się podoba bardzo. Pyk. Do widzenia. Tutaj zaraz ustawimy tą półkę, tylko skasujemy tutaj panią też. Podręczne jest to Q. Regał na komiksy. No to tutaj jak książki używane, no to tutaj na komiksy również będzie. Dobra, pokażmy, czy całe się tam mieszczą komiksy wszystkie, czy jak to? Nie. Aha, to będzie cała jedna. To będzie tak, okej, fajnie. A cena? 5,50, super. Cena jest też ustawiona. Podoba mi się. I co? I co? Nie doniesie przecież żadnego. Ona tylko położyła pewnie paczuszkę. Okej, podoba mi się. Pokażmy ten komiks. Też tam będziemy mogli to ustawić. Fajnie, że coś takiego istnieje. Już możemy komiksy. Także no, sztos. A pokaż tutaj, o, wymagany ton, ton, ton. W Japonii będzie manga. I to też jest świetne, moim zdaniem. Ciekawe, czy dodadzą jeszcze inne kraje. To jest mega ciekawe, ale myślę, że coś wymyślą. Z tymi kawiarniami i tak dalej. Biblioteka, czy też mogliby bibliotekę też, znaczy zrobić kiedyś, ale no tutaj ładnie nad tym pracują. I oni jak wpuszczają te właśnie swoje aktualizacje, to wpuszczają je tak, aby coś rozwinąć, w sensie, żeby więcej nam dać, czy tam naprawy błędów. Także ja jestem mega zadowolona z tego, jak idzie, w jakim kierunku to wszystko idzie i bardzo przyjemnie się w to gra, w ogóle szybko się rozwija, co mi też się podoba, że gra jest taka nie aż za bardzo szybka, ale też nie jest mega wolna. Dobra, tutaj już widzę, że ja muszę dodać kolejne książki, bo jak widzicie już troszeczkę leci, więc muszę na książki mieć. 8. poziom, tutaj będzie wyrzucane, ja złapię jakąś paczkę, dobra, złapałam i teraz pokażcie, gdzie to jest. To jest tu? Away with Bread, tak. Więc sobie dołożymy te książki od razu. Ile ludu stoi już. Jasne, nie ma problemu, już, już. Tutaj fajne to auto jest, to też mi strasznie szybko zaplusowali, że tak powiem, z tym. Zobaczymy, jak to dalej będzie, bo tutaj musimy to rozwijać naszą księgarnię. Pięknie, brawo auto. Tutaj kolejne osoby. Już witam. Ja muszę kupić jeszcze te używane książki, żeby coś fajnego z nich wyleciało. I kupić tą półkę na te książki ekstra. Czy, proszę bardzo.
Zakładek już... O właśnie, zakładki trzeba kupić, bo coś czuję, że zakładek też już nie ma. A kupmy po dwie. Coś tak czuję, ale szybko ta księgarnia leci, no szybko w tej księgarni. Też biurko, menadżer, a menadżer w ogóle od którego to jest poziomu dostępne biurko menadżera? Już jest dostępne, dobra, kupmy biurko menadżera. I tak, żeby cały czas to się gdzieś tam rozwijało, żeby faktycznie te pieniądze nam przychodziły również tutaj stąd. To będzie fajnie, bo ja się zaraz przeniosę aż tam. Także już będzie inaczej. I będziemy tam musieli dodać te komiksy, się dodać, no musieli, no chcę dodać tam. Tylko że tam jest bardzo mało miejsca, więc będę musiała kombinować co jak. Biurko menadżera, oczywiście biurko menadżera. Kurczę, ciężko to tak powiedzieć, szczerze mówiąc. Trzeba by było dodać tu, ale tutaj haczy. Tutaj nie haczy. Nie, nie mam. Ciul, na środku, na razie wszyscy przejdą, ale potem je weźmiemy, jak rozbudujemy tam trochę w prawo i będzie git. Biurko menadżera. Każdy na środku, nieważne. I też następny dzień będzie, to od razu będziemy rekrutmować, no do rekrutacji dawać naszego menadżera. Też tutaj jedną osobę na kasę damy od razu. Tak. I już od razu damy sobie ją. Nie, a on? Gdzie on jest? A tu jest. On jest dobrym kasjerem, także on idzie sobie na kasę już pomału. My sobie to poroznosimy, a to jest tu. Harry Potter jest ciągle, także o to można wyrzucić. O Jezu, co to jest? Dobra, to też jest. Na razie prawie wszystko jest. Komiksy też są. Jaka jest zakładka? Nie. Oj. Dobra, ja bym chciała za recruitment znajdź otwarte. Mamy menadżer 1000. Opłata za zatrudnienie i za dzień. Więc my sobie go, moi drodzy, nie, w sumie bez różnicy. Tutaj weźmiemy, tam jest kobieta, to tutaj będzie mężczyzna. Ale weźmiemy sobie go w następny dzień. Ale w ogóle jak tu wygląda, to patrzcie na ten księżyc. I ten księżyc się rusza i w ogóle to wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Lubię takie gry z takimi widokami i z innymi takimi rzeczami, które jednak mają taki swój klimat. Cleaning. Gdzie jest cleaning? Cleaning jest chyba jednak tutaj. Troszeczkę Dobra, dodane. Tutaj. O, zaraz będziemy mogli zakończyć dzień. No trochę powoli mu idzie, ale jakoś mu idzie. Niech on tam zakończy sobie dzień na spokojnie. Ja też tu sprawdzam, co ona tu ma. Jezus, ten goat. To jest tutaj? Dobra, tutaj, dobra. A tu? To mamy. Tutaj nie zmieści się. Tutaj też jest pełna. Tutaj też, dobra. Niech będzie. Tu jest 15, tu jest ten. Tego nie mam. Więc to musimy na pewno załatwić. Braze też nie ma, więc też trzeba kupić. The Killing. To i to też. Ok. Ostatnia osoba. Forbidden jest. O. Proszę bardzo. Ostatnia osoba była, więc sobie tutaj zrobimy Enter. Mamy kwota 303. Ten. Teraz tak, robimy zap. O nie, zap. Robimy recruitment i Remiego mamy. Mamy naszego menadżera, który tutaj już jest. Który tutaj idzie raczej. O, bo idą sobie tam. Jak oni wszyscy się już ustawią na swoje pozycje, to my możemy na spokojnie przechodzić sobie do kolejnego. W sumie po co mamy? Idziemy do Francji. Dalej we Francji, tylko teraz w Lyonie. Tutaj mamy wszystko clear. No widzicie, jakby nie znikały te rzeczy w ogóle. Dobra, mamy open, mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 19 książki chyba nie było, nie? Bo to jest Gechot, który jest fantasy i jego nie było ustawionej tutaj. Tak. Więc jego trzeba ustawić. Tak. Jego podejrzewam, że nigdzie nie było. To tutaj weźmiemy go. I tutaj nie ma tego, więc dodamy go tu. Czemu nie mogę go tu dodać? Wypieprzaj mnie stąd. Czy ta półka się zwiesiła, czy o co chodzi? G. Weź mi ją na razie tutaj. Ty, nie mogę zamieścić książki. O, ustal cenę jest, ale zwiesiła się półka.
No. A, bo nie dałam otwórz. Never mind, nikt o tym nie wie. Ja czasami tak mam. Dobra, zakładki tu były. Niestety musimy kota zwrócić, oddamy do adopcji. Wszystkie rzeczy bezpakuj, X sprzedaj, tak. G podnoś, C, X. B, X. G, B, X. G, B, X. B, X. Dobra, i teraz tak. Mamy... Nie to. Mamy Depota. Komiksy. To coś tutaj było? Nie. Dobra. Teraz tu. Komiksy. Przynajmniej ze dwa. O, możemy kolejną licencję. Fajnie. Tylko używanych też mogłam w sumie wsadzić. Tak też zrobię. Ui. Niech będzie. Pyk, mamy komiksy. Nowa książka, nowa książka, nowa książka. Może nie fantasy. Romans, my chyba romans mamy. Weźmy romans. I weźmy... Ten romans jest. Ego mamy. I... Jezu, ja nie widzę chyba już. Tu jest. Od razu przechodzę. Kliknę tu. I weźmiemy kolejny też. Od razu romans. Romans był razem z tym. I tu jest romans kolejny. Muszę tam pamiętać, że tam trzeba dać też romans, więc tam też się przeniesiemy na spokojnie. Miałam tam 2 dni spędzić. To akurat tam spędzę. Dobra, opłacanie rachunków. Zapomniałam, że to też... No i tu mamy już całość. A tutaj mamy dozwolona sztuka, tu mamy wymagany 18 poziom sklepu. Mamy 13 poziom sklepu, poziom gracza, sklepu, gracza i tak dalej. Menadżerka też jedno.
Dobra. Mamy 16 poziom. Czy my możemy buka? Nie możemy buka. A, bo tu jest tak, 19 poziom gracza. No to akurat zaraz zdobędziemy. Tutaj Paryż, poziom 5, Paryż. O, coś tu się... A, nowa zakładka się ogarnęła. Fajnie, podoba mi się to. Będą 3 tylko. Ale podoba mi się fakt, że jest nowa zakładka. Pyk, 2,20. I jak widzicie, książki też są już ogarnięte. Ej, wiecie co? Ja się przeniosę. Idźmy tu. Tam już niech leci. Tutaj też. Widzicie? I on niby działa, ale nie działa ten sklep, więc to jest takie ciężkie. Romanse. Aż 2. A i nowa zakładka jest też. Pyk. O, to od razu. A nie to. Dobra, nową zakładkę od razu damy też. Aby nie było. Tak pomanewrujemy między sklepami. W sumie nie wiem, czy bardziej się, kurde, właśnie w Francji nie opłaca teraz, wiecie? Tak szczerze. Tak szczerze, bez bicia. Nie wiem, czy naprawdę Francji się nie opłaca. I chyba tak zrobię. Oj. Miałam robić cały czas tamto. W sensie miałam na zmianę robić, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy się opłaca tam. Bo tutaj Francję muszę rozbudować i ten poziom cały czas. Bo wiecie po co? Ten poziom, myślę, że jak osiągnę maksymalny poziom, to wtedy możemy przejść dopiero na następny. Bo tutaj mamy te komiksy. Widzicie Paryż, poziom 9 i mamy te komiksy. I to trzeba odblokować. To było fajnie nawet odblokować, szczerze mówiąc. Oczywiście tam idzie szybciej poziom sklepu w tamtym. Tu się zgodzę, 100%, ale jak poodblokujemy poziomy komiksy i tak dalej, będziemy tak manewrować między, wiecie, jednym a drugim, no to już inaczej. No i tyle. Dobra, F. Pyk, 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 pyk. Z tych Francji, widzicie, trafia się. Zatrudnij. Mogę pracownika kolejnego, krzesło kawiarniania. O, Breeze. Books and Collection, no tak. Niech będzie. Teraz tak, Books and More. I mamy komiksy. Widzicie, Lady, Gwiazda. Weźmy Manpower. Dobra, następny komiks, który będzie tutaj nasz. Dawaj, dawaj.
A i te komiksy trzeba odblokować. To jest mój cel aktualnie. Żeby odblokować komiksy i tam też przejdziemy sobie zaraz. I też będziemy mieć komiksy. W sensie nie zaraz, tylko jak zakończymy dzień, żeby to faktycznie miało ręce i nogi. Dobra, i teraz zobaczmy sobie, jak to wygląda. I tutaj 10, czyli 10, 11, 12, 13. Podejrzewam, że to będzie tak. I tutaj coś się odblokowało? Nie. Dobra, tutaj są te, tutaj są te. Dajmy też te dwa razy, żebyśmy mieli co robić. No, pyk, pyk, pyk. Dawaj mnie to. Pokaż. O. I pyk. Kolejne. O, tu się jakaś inna... Jeszcze tej książki nie widziałam, co tu jest. Jej nie miałam w łapkach. Ile ona? Zaraz zobaczymy. A, 200 tylko, dobra. Mamy światło, mamy menadżera. No i naprawdę sobie tu świetnie radzą. Aha, ja mogę za recruitment? Nie, bo mam menadżera. Więc nie mogę. Czekam, 5000 chcę uzbierać. Ale myślę, że iść na magazyniera. Ja tutaj ogarnę, dlatego że ja chcę tutaj robić szybciej te pieniądze zdobyć, a im dłuższa kolejka, tym gorzej dla nas. A tak to szybko pyk, pyk, pyk. Może ja nie jestem jakaś szybka mega, ale damy sobie radę. Tutaj nie ogarniam, jak te pieniądze chodzą. Pokaż mi te pieniądze. Aha, ty dalej kartę. Dobra, to jak ktoś z pieniędzmi będzie, to będę ogarniać. Mamy 3000, jeszcze brakuje nam 2000 do tego, aby No i czekajcie, to jest 5,25. No piszę jak byk. No ja pierdzielę. Witam i o zdrowie pytam. A, te książki są na fulla, fajnie. Też mi się to podoba. Tak z ziemi nie możecie sobie ich wziąć? Ładnie to wygląda. Used books. Mega, mi oni cały czas tak chodzą. Donoszą te książki. No i jakoś to idzie, tak? Witam. U, ale pani wzięła, no widzę, że wzięło panią. To mnie cieszy, bo ja potrzebuję takich ludzi, którzy kupują dużo. Żebym poziom sklepu mi tu wzrastał.
O to chodzi w sumie. Dzień 15, a i tak już jest dobrze. W ogóle na ten drugi, na ten, Jezu, trzeci aż sklep, to trzeba aż 30 tysięcy. To nie wiem, to na razie będę do usranej śmierci to robić. <laughs> Pewnie jeszcze dojdą jakieś aktualizacje. Ja też te odcinki wstawiam tak bardzo nieregularnie z booka, bo czekam, aż oni wstawią aktualizację, ale jak widzę, że czwarty dzień na przykład, czy tam piąty, wiecie, tak co tydzień staram się raz w tygodniu albo dwa razy w tygodniu wrzucać te odcinki. Teraz już mam nadzieję, że uda mi się regularnie, przynajmniej tak sobie to rozplanuję, żeby faktycznie to było. Troszeczkę mi się opuściło z tym, troszeczkę bardzo, ale mam nadzieję, że nikt nie jest aż tak zły, że faktycznie i tak dobrze to wychodzi wszystko. Tutaj idą ci ludzie, idą. Co do streamów, streamy też będą, oczywiście wiadomka, ale nie codziennie, tak jak było kiedyś, teraz raz w tygodniu, maksymalnie dwa. A czasami zero, ale jak to mówią, trzeba nadrobić tutaj FIFA też, która jednak gdzieś tam leży w tych gruzach. Się niedługo skończy dzień. Przeniesiemy się tam, bo będziemy musieli dać ten komiks jeden, który tutaj jest, aby tam też był. Poziom gracza to się zwiększa dopiero, dopiero za jakiś czas. Szkoda, że ten poziom gracza nie jest jakoś napisany, jak on dokładnie się zwiększa, w sensie, że nie ma takiego jakby paska od tego. To było fajne. Dobra, już mamy koniec dnia. O, tutaj pani kupiła zakładeczki, tak, fajne, fajne, wiem. Made in China. Dobra, mamy koniec dnia. Dobra, mamy 5000, nie, 4830. Dobra, lokalizacja sklepów. Lecimy sobie teraz do naszego Lyona, w którym zaczęliśmy pierwsze to. I pierwsze, co zaczęliśmy tutaj. I teraz tak, book more i robimy komiksy, które też dodajemy, bo oczywiście one są. Więc dzisiaj byliśmy po prostu 2 dni w tym naszym, o Jezu, Paryżu. Zamiast w Lyonie. Lyon jakby odpuszczam na razie, będę tylko dodawać to, co nowego jest i potem będzie, myślę, że jeszcze lepiej. Jeszcze co bym chciała zrobić, to oczywiście po dwie używane, otworzyć, żeby te używane książki były na full. Nawet jak będę, wiecie, kupować później to wszystko. Ale żeby to było używane, żeby oni mogli donieść na półki i będzie spoko.
First edition. Czasami w tych używanych naprawdę można zgarnąć skarby i bardzo dużo myślę, że osób o tym doskonale wie. O, już sobie bierze te used książki. I teraz tutaj widzę, trafiają mi się, o, w tym mi się nie trafiło, ale w 3 na 4 kupione paczki trafiała mi się książka używana. Czy ja mogę je wziąć razem? Nie, nie mogę. Więc na razie położymy je tutaj. Fajnie, że też jak nie jest cena, o Jezu, jak nie jest cena ustalona, to one mają czerwone kropki. To mi się bardzo podoba, a tak to mają cenę i jeju, nie to. Jest wszystko spoczko. Tutaj możemy to wykluczyć. Widzicie? Tutaj jest cena, była cena. Strasznie dużo zmieniło. Dobra, 20% tutaj. 20% potwierdź. I tutaj też 20%. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Skupiliśmy się na tym Paryżu 2 dni. Następny odcinek będzie dłuższy, myślę, że godzinkę. I skupimy się też na Paryżu, bo chcę go rozwinąć i te komiksy. Jak rozwinę pełnię komiksy, które zaczęło się ostatnio, a teraz są, to będziemy się przenosić z jednego do drugiego. Cześć i pa!